Cześć, witajcie, z tej strony MotoFanPRL. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać nowości w ogarze. Kogut mi przeszkadza. Proszę koguta, proszę, żebyś mi nie przeszkadzał. W ogóle wyjąłem wszystkie romety, ponieważ domka gry. Wpadajcie naprawdę na, niej, na jej kanał, subujcie ją. Nagrywa vlogi, gamingi. Polecam wam jej kanał. Dobrze, pozdrawiam cię też, kogut. Okej, no i wpadajcie na jej kanał, żeby jej nabić subów, bo mi zrobiła fajne zdjęcia. No i cóż, nowości w ogarze, jakie są? Nowe boczki schowka. Między innymi najbardziej widoczna rzecz. Są teraz takie ładne. I lusterko jest też bardzo widoczne. Jest. Mało widoczne jest to, że zmieniłem gumę. Yy, W przyszłym miesiącu zamówię yy, szczęki hamulcowe na tył. Takie lepsiejsze, wzmacniane za pięć dych prawie. Yy, Kabel, bo w nim w ogóle woda pływa. No i fajka będzie też nowa. I świecę jakąś też zamówię. Czy co ten kogut ma? Czemu on się uwziął akurat jak odcinek nagrywam? Mniejsza. Będą te gumy takie sprężynowe, bo komplet gumy zamówiłem. Ale to po remoncie wszystko będzie zakładane. Yy, tutaj w ogóle są kadety, tego wyjąłem i tamtego. Tylko dlatego, żeby zrobić fajne zdjęcia. Więc to by było na tyle. Tak w ogóle ogar się prezentuje teraz. Wpadajcie na kanał Domka Gry, robi naprawdę super zdjęcia. Yy, polecam, subujcie ją, nabijcie jej pięćdziesiąt subskrypcji. Błagam was. Cześć.